Cześć!
Z tej strony Delfina i Bartek.
Witamy Was w naszym pierwszym vlogu. Zazwyczaj lubimy bardziej występować niż gadać, więc bądźcie wyrozumiali, ale mam nadzieję, że wyjdzie dobrze.
Zobaczymy, jak wyjdzie. No by było ok. Ostatnio pojawił się post na naszym Facebooku, pod którym zamieszczaliście pytania. Więc zaczynamy od tego. Pierwsze pytanie.
Pierwszy komentarz. Jesteście świetni, pozdrawiam. Dziękuję.
<laughs> To było bardzo dobre pytanie.
<laughs> A tak na poważnie, jak dużo czasu poświęcacie na treningi i czy macie trenera?
Więc tak, ile czasu poświęcamy na treningi? Jeżeli chodzi o taki codzienny trening, to tak, schodzi nam do 2 godzin, czasami dłużej. Częstotliwość treningów najlepiej codziennie, ale w związku z naszymi wyjazdami.
Nie zawsze jest to możliwe pod kątem takim logistycznym.
Tak, i czy mamy trenera? Tak, mamy trenera. A teraz drugie pytanie dla Ciebie. Zuzanna pyta, jak się poznaliśmy. Pamiętasz?
Jak się poznaliśmy? No, poznaliśmy się w gimnazjum. Jesteśmy już 10 lat prywatnie parą, więc to było już dawno temu. Ale pamiętam to tak, że oboje chodziliśmy do różnych szkół. Ja chodziłem do gimnazjum sportowego, Delfina do gimnazjum zwykłego. I po roku czasu stwierdziłem, że to nie jest jednak szkoła dla mnie, mimo tego, że cały czas trenowałem oczywiście. Przypisałem się do tej szkoły i znajomi nas poznali ze sobą, więc tak się zaczęła nasza przygoda. Więc najpierw byliśmy prywatnie parą, a dopiero później zaczęliśmy trenować razem akrobatykę. Prawda, kochanie?
No, pomyliłeś się 4 lata. Po 2 latach zaczęliśmy razem trenować, ale dobra, niech będzie, wybaczam Ci. I następne pytanie, też od Zuzanny. Skąd wziął się pomysł wzięcia udziału w Mam Talent?
A skąd się wziął pomysł na udział w Mam Talent? To był spontan, to był typowy spontan, trenowaliśmy dosłownie 10 miesięcy razem. Tak naprawdę wziął się od tego, że ja byłem w drugiej edycji Mam Talent, dostałem 3 razy nie. Wiecie co, wyszedłem z tego teatru, z tego castingu, popatrzyłem na to miejsce i powiedziałem sobie, ja jeszcze tam wrócę. I faktycznie 3 lata później, bo w piątej edycji z Delfiną wróciliśmy do tego programu, no i później się już potoczyło jak potoczyło, nie? <laughs> A tak w ogóle to lecę. <laughs>
I kolejne pytanie od Ewy. Macie inne pasje poza akrobatyką? Także zaraz wam
Ej, skarbie, a może nie pytanie, tylko byśmy coś zjedli przed treningiem. Głodny jestem.
Nic nowego jak zwykle? Dobra, przerywamy, idziemy zrobić coś jeść, bo Bartek nie wytrzyma i kolejne pytanie odpalamy.
Chcesz kawałek? Szkoda. Jak, dobre?
Masz już jedzenie. Wracamy. Ewa pyta, czy mamy inne pasje poza akrobatyką?
No mamy na przykład jedzenie, <laughs> a tak na poważnie. Tak, ja mam taką odskocznię od akrobatyki jest motoryzacja. Lubię czasami sobie pogrzebać w garażu, w samochodzie i ogólnie w tym świecie motoryzacji. Delfina lubi konie, lubi spacery, lubi przyrodę, ogrody, zwierzątka. To jest jej taka odskocznia od akrobatyki.
I jeszcze jedno pytanie, może to odpowiesz. Czy żyjemy tylko z pokazów, z występów, czy z czegoś jeszcze?
Tak, przede wszystkim utrzymujemy się z występów i pokazów, ale oprócz tego nie zapominamy również o najmłodszych, o tym, żeby prowadzić z nimi zajęcia. Także możecie nas znaleźć w Jarosławiu, tam prowadzimy zajęcia z dziećmi aktualnie. I co? Pokazy i zajęcia. Dobrze, my już idziemy na trening, a następne pytanie to skąd bierzemy inspiracje, skąd one się biorą, nasze pomysły, skąd, jak to wszystko powstaje?
Więc tak, jak to wszystko powstaje? Inspiruje nas bardzo mocno muzyka przede wszystkim. Oglądamy też dużo jakichś przedstawień innych artystów w internecie. To też nas mocno inspiruje. Ogólnie życie codzienne, to wszystko, co się wokół nas dzieje, bodźce i tak dalej. Więc słuchając muzyki, my jesteśmy w stanie już wymyślić, już mamy pomysł na to, co byśmy chcieli wam pokazać na scenie. Nasze uczucia, odczucia, to wszystko, to wiecie, to wszystko jest tu i wszystko jest tu. Bardzo często nas pytacie, jak dużo czasu poświęcamy na treningi, jak to ogólnie wszystko wygląda, jak wygląda nasz trening. Więc tak, przede wszystkim taki trening trwa do 2 godzin, czasami troszeczkę dłużej, zależy jaki trening wykonujemy, bo mamy dwa rodzaje treningów. Pierwszy rodzaj to są takie treningi, kiedy przychodzimy, robimy elementy, siłowo i wytrzymałościowo się przygotowujemy. Drugi rodzaj naszych treningów to choreografia, kiedy przygotowujemy nowe układy, czyścimy te, które mamy, więc to są dwa rodzaje treningów. Tak jak dzisiaj przychodzimy na trening, zaczynamy w pierwszej kolejności od rozgrzewki, która jest najważniejsza. Taka rozgrzewka zajmuje nam około 15 do 20 minut. Bartek troszeczkę ma inną rozgrzewkę niż ja, bo ja dodatkowo muszę się jeszcze ponaciągać, więc rozgrzewka i rozciąganie, wtedy przechodzimy do treningu właściwego. Myślę, że dzisiaj właśnie będzie ten trening, gdzie będziemy wykonywać różne figury, różne ewolucje. I na koniec siła i to na tyle.
Taka ciekawostka powiem Wam na koniec. Ile czasu potrzebujemy, aby stworzyć jeden występ? Na przykładzie Lollipopa, to jest występ, który mieliśmy okazję tutaj zaprezentować na otwarcie Flyparku. Potrzebujemy aż jeden rok czasu. Dlaczego aż tyle? Na to się składa muzyka, choreografia, stroje, rekwizyt, pomysł, elementy i to wszystko złożyć w jedną całość, no to aż tyle czasu to wymaga. No ale co, kończymy gadać i idziemy ćwiczyć.
Dobrze dziś nam trening wyszedł, nie? Barty, pomasujesz?
I'm coming, baby.
To dzisiaj leg day. Ale fajnie.
Dobra, koniec na dzisiaj. To co? Dziękujemy, że byliście z nami. To był nasz pierwszy vlog, więc prosimy trochę o wyrozumiałości, ale dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało. Mamy nadzieję, że tak. Jeśli będziecie mieli jakieś pytanie odnośnie suplementacji, treningów, współpracy, Theraguna i nas samych, to napiszcie, czy w komentarzu, czy prywatnie i
I nas samych. Może w następnym vlogu odpowiemy.
dajcie znać. Także prosimy was albo o suba i widzimy się w następnym.
Albo o lajka.
Pokaż. Wyglądasz, jakbyś normalnie robił te kiełbaski. No i go. I ostatni raz.
O, nie tu, nie tu, nie tu, ała! <laughs>
No, a skąd się wziął pomysł na... No. <laughs>